Witam wszystkich, chciałbym pokazać, jak działa distinct. Otóż mamy tutaj zbiór Quakes. Chcemy y, usunąć duplikaty ze stations, z tym, że licząc się, że zostawimy tylko pierwszą, pierwszy napotkany wiersz z daną stacją. Tak więc może najpierw to pierwsze, co robimy, to y, y, sortujemy przy pomocy arrange. Widać, że stations jest, ale są duplikaty. dziesięć występuje wielokrotnie, ale jeżeli użyjemy distinct, to od razu widać, że duplikaty zostały usunięte. No i tyle.